Nie ma tutaj tłumu gapiów, sympatyków krajowych i zagranicznych sprawozdawców. Nie ma też mowy o formacjach służb bezpieczeństwa. Tylko od czasu do czasu pojawiają się przed fabryczną bramą żony lub dzieci strajkujących z żywnością, papierosami, wiadomościami z domu. Emocje narastają podczas długich godzin wymuszonej okolicznościami bezczynności. Ci ludzie od pokoleń żyli z pracy własnych rąk. Są fachowcami. Potrafią wytwarzać samochody ciężarowe Star, na które nie ma dziś w Polsce nabywców. Wiedzieli, że będzie ciężko. Nikt jednak ani w fabryce, ani w mieście nie przypuszczał, iż całą wielką fabrykę można po prostu zamknąć.
My chcemy pracować, to jest nasz, nasza, nasza ostatnia deska ratunku. My nie będziemy mieli z czego żyć. Tu w tym okręgu nie znajdziemy żadnej pracy.
To jest specyficzne miasto, które po prostu nie ma innych źródeł zabezpieczenia, nie ma źródeł utrzymania. My z tego tylko żyjemy i wyłącznie z tego. Nie mamy poza tą pracą w sumie nic. Jest to nasz jedyny, jedyny dobytek. Po prostu mamy rodziny, musimy te rodziny w jakiś sposób utrzymać. I dlatego strajkujemy i będziemy strajkować aż do skutku. Chcemy po prostu, aby rząd, który jest tam w Warszawie, żeby zwrócił uwagę na nasze ciężkie warunki, warunki naprawdę specyficzne.
Ale on za was lepszego samochodu nie wyprodukuje. Chodzi o to, żeby ktoś to kupował.
Ale niech nam, niech nam pomoże ten rząd, niech ten rząd po prostu zobaczy, jaka jest sytuacja. My chcemy pracować, tu nie ma ludzi, jakichś nierobów, tu są ludzie, którzy chcą pracować, którzy przepracowali. Niejednokrotnie nie jeden z tych ludzi, z tych pracowników stracił tutaj zdrowie. I w tej chwili wylądujemy na bruku. Chcą nas po prostu wyrzucić poza bramy tego zakładu. Do tego nie możemy dopuścić i to nie możemy dopuścić w zdecydowany sposób.
Ale intencją rządu jest to, żeby do tego produktu nie dokładać, żeby fabryka na siebie zarobiła swoim produktem. Co tu strajk pomoże?
Przecież, przecież my się o to dobi- dobijamy i to od dłuższego czasu. Mieliśmy koncepcje, związki zawodowe, wychodziły z różnymi propozycjami. Rząd to po prostu przestał interesować. Nie interesuje go tak jakby życie w tym mieście.
W malowniczym krajobrazie współczesnych Starachowic nie widać czarnych chmur ekonomicznych, gospodarczych zbierających się nad tym miastem. Jeszcze w kwietniu zapowiadał pan, iż Starachowice będą strefą przedsiębiorczości gospodarczej. Mamy sierpień.
No muszę w tym momencie pana sprostować. To nie ja zapowiadałem, że Starachowice będą strefą przedsiębiorczości. Ja przychylałem się do utworzenia tej strefy i proponowałem, żeby powstała taka możliwość. Natomiast słowa o powstaniu takiej strefy przedsiębiorczości w Starachowicach padły z ust odpowiedzialnego przedstawiciela Ministerstwa Pracy i Polityki Socjalnej.
Ale pan zapowiedział przygotowanie niejako gruntu.
Tak, można powiedzieć, że swoje zrobiliśmy. To znaczy przygotowaliśmy analizę społeczno-gospodarczą miasta, Mamy spis, dokładny spis wszystkich przedsiębiorstw działających na terenie miasta, wolnych pomieszczeń w odpowiednich tych przedsiębiorstwach, zasady, na jakich te przedsiębiorstwa gotowe są odstępować lokale, czy też wydzierżawiać. Każde przedsiębiorstwo ma sporządzoną swoją kartę. Oczywiście to, które chciało uczestniczyć w naszych zamierzeniach, bo ja nie mam tutaj żadnej siły władczej w stosunku do tych przedsiębiorstw. W tych kartach opracowanych przez nas są zawarte bardzo syntetycz-, syntetyczne informacje o stanie przedsiębiorstwa, o profilu jego działalności, o możliwościach kooperacyjnych, o przyczynach trudności.
I do sierpnia nic się nie zmieniło.
I do sierpnia nic się nie zmieniło, mimo że my nie spoczywamy na laurach, tylko działamy dalej. Na własną rękę szukamy przedsiębiorców, czy to prywatnych, polskich, czy zagranicznych.
Z niewielkim skutkiem, panie prezydencie.
Niektórzy, powiedzmy sobie, z niewielkim skutkiem, ale niestety oni przede wszystkim, jak tutaj przyjeżdżają, pytają się, co będą z tego mieli, że akurat przyjadą do Starachowic.
Prezydent Starachowic Grzegorz Walendzik zrobił właściwie wszystko, czego oczekiwano od szefa samorządowej władzy. Samorząd jednak nie jest w stanie zapewnić przyszłości miastu, powstałemu zgodnie z teorią o miastotwórczej roli przemysłu dzięki fabryce. Przez przeszło czterdzieści lat izolacji od światowego systemu ekonomicznego producentów polskich ciężarówek wynagradzano wyłącznie za ilość wytworzonych samochodów. Wymagania jakościowe nie miały wielkiego znaczenia. Stąd ogromne dzisiaj zapóźnienie technologiczne w stosunku do zagranicznych konstrukcji. Dopiero w ostatnich latach próbowano stary unowocześnić, ale postęp kosztuje, zwłaszcza na początku. Jeszcze w ubiegłym roku, mimo parokrotnych podwyżek cen, ciężarówki kupowano chętnie. Później wycofano zamówienia wojska, dawniej decydujące o rozmiarach produkcji, zaś po podrożeniu kredytów zerwano umowy zawarte z przedsiębiorstwami budowlanymi i przewozowymi. Pozostali prywatni nabywcy i plac fabryczny zapełnił się do ostatniego miejsca. Nie było czym płacić ani robotnikom, ani dostawcom części, ani energetykom. Prezesem spółki akcyjnej Star, jej rady nadzorczej, jest wybrany przed dwoma laty na stanowisko dyrektora ówczesnej fabryki Janusz Królikowski.
Star z tego wielkiego przedsiębiorstwa, wielkiej spółki akcyjnej, stał się w tej chwili holdingiem skupiającym S A, Star S A, czyli dawny tak zwany zakład macierzysty, zakład główny produkujący samochody, i zrzesza osiem spółek z ograniczoną odpowiedzialnością pracujących już jako jednostki posiadające osobowość prawną.
Te wszystkie spółki nie mają co robić.
No niestety, niestety, one do tej pory były bardzo mocno związane ze Starem. Właściwie dwa chyba, dwie tylko chyba z tych spółek w tej chwili są może mniej uzależnione. To jest spółka w Skarżysku produkująca szczęki hamulcowe, których spore ilości sprzedaje na, czy jako części zamienne dla Polmozbytów, dla innych pośredników, dealerów w kraju. No i zakład remont, jak również sprzedają do, dla Lublina sporo. Natomiast drugim, taką, drugą taką spółką jest zakład remontowo-budowlany, który z kolei realizuje inny, powiedziałbym, profil produkcyjny, bo samochody specjalizowane w tym zakładzie stanowiły tylko pewien wycinek ich produkcji. Natomiast rzeczywiście wszystkie pozostałe spółki mają poważne problemy z pozyskaniem nowej produkcji, a tak jak mówiłem, do tej pory w granicach osiemdziesięciu procent ich dostaw to były dla Stara.
Gdyby pan sprzedał to wszystko, co jest teraz na placu, czy fabryka by ruszyła? Miałaby na to?
No jest to znowu kolejny, kolejny, powiedziałbym, problem, jaki tutaj występuje. Dlaczego? Star no, znalazł się w wyniku kłopotów w poprzednich miesiącach, tych problemów, które występowały, w sytuacji, kiedy powstały zaległości w stosunku do banków, w stosunku do budżetu. W związku z tym nałożone zostały tytuły egzekucyjne. I dzisiaj ja dysponuję właściwie w firmie tylko pieniędzmi, które ktoś przywiezie i wpłaci w postaci gotówki do kasy albo złoży czek. Natomiast wszystkie inne pieniądze, które wpływają na moje konta bankowe, no niestety, ale są rekwirowane przez banki i przez Urząd Skarbowy.
Obroża.
Coś w tym rodzaju. No niestety, ale to w tej chwili jest jednym z podstawowych hamulców, który nam uniemożliwia dalszą produkcję.
Czyli nawet jakbyście znaleźli pieniądze na ruszenie produkcji, sprzedali, to nic to nie zmieni w sytuacji finansowej zakładu.
No w każdym razie bardzo niewiele. To jest, to jest tylko mm, tak na dobrą sprawę przedłużanie jeszcze tej wegetacji. Natomiast nie jest to autentycznie żadne rozwiązanie problemu.
To pan jest prezesem, likwidatorem? Czym pan jest?
Dzisiaj, dzisiaj uważam, że zarządzam formą przetrwalnikową firmy. To znaczy czymś, co stara się walczyć o przeżycie, stara się walczyć o to, żeby firma mogła jeszcze trochę poistnieć.
A czy jest w ogóle sens, żeby ta firma istniała?
Właśnie, to jest, to jest też pytanie, które, powiedziałbym, stało się podstawowym i zresztą jest, powiedzmy sobie szczerze, jedną z przyczyn strajku, który w tej chwili mamy w Starze.
Jest przyszłość dla zakładu, jeśli by jakaś pomoc była od państwa, żeby ruszyć tą produkcję tych małych samochodów. A jeśli nie będzie, no to klapa będzie i koniec.
A czy strajk to jest metoda?
Metoda to jest przetrwanie, nie metoda. Żeby przetrwać, to, to trzeba coś robić. A jak y,
No ale strajk to jest nic nie robienie.
nic nie robienie, to jest robienie właśnie to, żeby przetrwać. Żeby być. Żeby nas y, po prostu nie wyrzucili na bruk.
Ktoś zauważył.
Że, żeby nie było tak, że <clears throat> przychodzimy jutro i zamknięte.
No ale fabryka, żeby funkcjonować, musi na siebie zarobić. Czyli trzeba wyprodukować, sprzedać, zarobić,
No właśnie, no i,
A dobrze, dobrze.
utrzymać to.
no i pomocy żądamy od państwa, żeby dały finanse po to, żeby
Proszę pana, e, wzięliśmy, wy, wyprodukowaliśmy, znaczy te głowice czy, czy inne rzeczy i proszę pana, nie, nie są sprzedawane, bo nie ma kto kupować.
Silniki.
No i, i nie, przepraszam bardzo, jest, materiał jest dobry, wszystko jest zrobione w porządku, tylko że nie ma kupców.
No to znaczy złe.
Jeśli by pomogli na przykład, no ten mały Star, przecież jest w ogóle, y, można powiedzieć, pod względem y, y, no, wydajności i tak dalej, no, nośności i przetrwania, to w ogóle nie wyobrażam sobie, żeby, żeby był gorszy, nawet od tam Mercedesa czy jakichś innych.
No a ludzie wolą kupować Mercedes.
Byli, no jak najbardziej, no ale nowy to na pewno będzie więcej kosztował niż nasz, bo tamtą sprowadzają jakie złomy, dziadostwo za przeproszeniem sprowadzają.
No to się...
Według nas.
Cze- co więc chcecie państwo tym strajkiem załatwić?
Strajk przede wszystkim ma na celu wymusić na dyrekcji jakieś jasne decyzje co do losu tej fabryki, konkretne decyzje.
Konkretne.
Nie ma na dzień dzisiejszy żadnej konkretnej decyzji ani ze strony rządu, powiedzmy Ministerstwa Przekształceń Własnościowych, którzy, których jesteśmy własnością, ani też ze strony zarządu. Uważamy, znaczy ja osobiście uważam, że ten zarząd przez półtora roku się nie sprawdził. Naprawdę nie są wypracowane żadne koncepcje w celu ratowania tej fabryki. Trudno mieć do kogoś zaufanie, jeżeli prezes fabryki, prezes zarządu takiej fabryki jak jest F S C, jedyną jego koncepcją jest likwidacja tego zakładu i pozostawienie tych tysięcy ludzi na bruku, prawda?